Dzień dobry, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo gorąco w imieniu Centrum Kultury i Sztuki na takim wirtualnym otwarciu wystawy Grażyny Kielińskiej Epopeja różu. Jak sobie Państwo zdają sprawę z tej szczególnej sytuacji, to otwarcie jest dla nas takim rodzajem manifestacji i tęsknoty za odbiorcami, bo jak mamy świadomość, właściwie sztuka bez odbiorcy w jakimś sensie istnieje w sposób niepełny, kulawy. Można powiedzieć, że dopiero kiedy pojawia się odbiorca, dzieło sztuki zaczyna w pełnym tego słowa znaczeniu żyć. To jest wystawa, która właściwie nawiązuje do takiej ekspozycji, która miała miejsce 2 lata temu, tej samej autorki. To była wystawa zatytułowana Łagodnie o nieskończoności, czyli anegdoty o przeznaczeniu. I jeśli Państwo pamiętają tamtą ekspozycję, to można powiedzieć, że tutaj mamy pewien ciąg dalszy tego namysłu twórczego, który Grażyna Kielińska nam proponuje, który w gruncie rzeczy oparty jest na dwóch porządkach. Z jednej strony mamy do czynienia z porządkiem nauki, kultury, tego wszystkiego, co nazywamy takim efektem pooświeceniowej świadomości człowieka, a z drugiej strony mamy porządek tajemnicy istnienia. Tajemnicy, która właściwie wymyka się takim racjonalnym opisom, która właściwie najpełniej manifestuje się w sztuce i w poezji. Bo trzeba pamiętać, że kiedy mówimy o autorce tych obrazów, to możemy mówić o tym, że mamy do czynienia z poetką malującą, albo można powiedzieć, że mamy do czynienia z malarką piszącą, dla której zarówno medium słowa, jak i medium obrazu nawzajem się uzupełniają. Mam nadzieję, że dla Państwa ta wystawa będzie nie tylko doświadczeniem estetycznym, ale będzie także doświadczeniem intelektualnym, czego sobie i Państwu życzę i mam nadzieję, że jak najszybciej będziemy mogli okazję się spotkać na klasycznym wernisażu z Państwa obecnością. Dziękuję i zapraszam do obejrzenia wystawy, a później zapraszam na rozmowę z autorką.
Słucham tych kilku dźwięków. Dźwięki przenikają moje ciało. Przychodzisz do mnie nie tylko w słowach, ale w zapachach i dotyku, także w interwałach pomiędzy. Jak biała farba na białym papierze, cóż to za materia, farba rozproszona we wszystkich tubach idea. Nie, obraz mojej osoby w twoim oku już nie odbija się, tylko załamuje, przez co dociera głębiej. Widzialność czy niewidzialność? Jaką zagadkową możliwość jeszcze tworzy widzialność jako wola trwania? Wiatr zerwał sznurek, na którym przywiązano było serce, do szyi człowieka opartego o spadający liść. Chcę poruszać się po obszarze od niewinności do przejrzystości, wąska szczelina między nimi. Choć piramida poczucia winy spala mnie od środka, wiem, że to piramidalna głupota. Fale uginają się, kiedy grzech pierworodny mieni się kolorami tęczy.
Jestem jak półprzepuszczalna granica, w której przewrotności nie kryją się już tajemnice, ani w żadnej z pętli znaku nieskończoności. W jedności myśli, słowa i gestu, w odpowiedzialnym przekraczaniu staram się trwać. Zmienia się przeznaczenie. To, co stare, jest bardzo delikatne. Na dachu to, co pod dachem się ukrywa, zagubiony kosmyk włosów, by odkrywać. Zniknęła jedna kuleczka. Zmieniło się znaczenie dźwięku. Inspirują mnie obrazy, przerwane objęcia tych kilku podstawowych znaczeń. Kula płacze.